Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Kanał Jezusa, pozwólcie ukochać się Bogu. W trosce o większą cześć dla Najświętszego Sakramentu. Czyta Iwonna Teresa. Upadnij na kolana. Upadnij na kolana ludu czcią przejęty. Uwielbiaj swego Pana, święty, święty, święty. Zabrzmijcie z nami nieba, Bóg nasz niepojęty, w postaci przyszedł chleba, święty, święty, święty. Te słowa tradycyjnej polskiej pieśni chyba najlepiej wskazują, jakiej postawy wobec Najświętszego Ciała i Krwi Pana Jezusa uczy nas od wieków święty Kościół katolicki. Warto więc się chyba zastanowić, jaka jest nasza cześć dla najświętszych postaci ciała i krwi Pana Jezusa. Czy my zdajemy sobie sprawę z tego, że w Eucharystii sam Pan Bóg przychodzi do nas, więc jaka powinna być nasza postawa podczas Komunii Świętej i w czasie adoracji? Pamiętam z dzieciństwa, że w kościele, w którym służyłem do mszy świętej, zawsze w czasie śpiewania lub recytowania Baranku Boży, jeden z nas zakrywał białymi płótnami balustrady, przy których później klękali ludzie, aby przyjąć Komunię Świętą. Dzisiaj w tym samym kościele, choć balustrady jeszcze stoją, po tych nakryciach nie ma już śladu. Więcej nawet, same balustrady nie spełniają już swej roli, bo Komunia Święta udzielana jest przez stojących w prezbiterium kapłanów osobom, które podchodzą gęsiego i przyjmują Pana Jezusa w postawie stojącej. Nieliczni tylko, pragnąc wyrazić szczególniejszą cześć dla Najświętszego Sakramentu, przed jego przyjęciem przyklękają. Samotni zaś pojedynczy, których sumienia nie mogą pozwolić, aby ich kolana były sztywne w tak ważnej chwili, desperacko klękają w momencie przyjmowania Pana Jezusa, czemu często towarzyszą poirytowane westchnienia tych, którzy odbierają ten gest być może jako przejaw dewocji lub co najmniej nadgorliwości, powodującej niepotrzebne zamieszanie.
Tak, jakby cześć, jaką winniśmy okazać samemu Bogu, który przychodzi do nas w tym momencie, nie była ważniejsza od jakichkolwiek względów praktycznych. Oczywiście nie chodzi tu o ludzi chorych lub starszych, dla których klękanie jest problemem i nie można od nich tego wymagać. A kiedy już przyzwyczailiśmy się do tej postawy stojącej przed naszym Panem i Bogiem, przestaje nas dziwić, że ten i ów, przechodząc przed Najświętszym Sakramentem, nawet nie przyklęka. Czy przychodząc w gości do czyjegoś domu, te osoby, które z taką beztroską nie okazują najmniejszego szacunku dla Eucharystii, ignorowałyby do tego stopnia swego gospodarza, że nie powiedziałyby mu nawet dzień dobry lub w inny sposób nie przywitałyby się z nim, okazując tym samym swój szacunek? Co dopiero, kiedy przychodzi przed majestat samego Boga, który nas stworzył, od którego zależy nasze życie i wieczność cała. W obliczu tego osłabienia czci dla Najświętszego Sakramentu dzisiaj nie dziwi już nawet, że nikt nie zwraca uwagi na idącego ulicą księdza, który z Panem Jezusem zmierza do chorych. Dawniej zwyczajną praktyką było przyklęknięcie na taki widok. Dzisiaj niemal wszyscy udają, że nic nie widzą. Niepostrzeżenie, wraz z odejściem tych oczywistych kiedyś gestów i postaw, umniejsza się cześć, a stopniowo i sama wiara w to, że pod eucharystycznymi postaciami i w każdej, najmniejszej cząstce konsekrowanego chleba i wina obecny jest sam Pan Jezus z najświętszym ciałem i krwią, duszą i bóstwem, nie na sposób symboliczny, ale substancjalny, czyli w pełni realny i prawdziwy. Tymczasem ileż razy można być mimowolnym świadkiem, z jakim pośpiechem i niedbałością jest udzielana i przyjmowana Komunia Święta, często bez odpowiedniej troski o to, aby każda, najmniejsza nawet cząstka ciała Pańskiego nie została zbezczeszczona. Przestrzega przed tym święty Hieronim, mówiąc: jeśli, kiedy przystępujemy do sakramentu, kto wierzy, rozumie, jeśli opuścimy choćby okruszynkę, zaciągamy winę.
Tej trosce przecież o najdrobniejsze cząstki hostii służyć miały pateny trzymane przez ministrantów pod brodą przystępujących do Komunii Świętej. A kiedy mimo to przez jakąś czyjąś nieuwagę lub zamierzanie, zamieszanie zdarzyło się, że hostia lub jej cząstka upadła na podłogę, wówczas kapłan zatrzymywał się, przykrywał to miejsce korporałem i zostawiał przy nim ministranta z zapaloną świecą. Po udzieleniu Komunii Świętej wracał w to miejsce, klękał i z największym szacunkiem podnosił Najświętsze Ciało. Następnie, aby nie pozostały najmniejsze drobinki, obmywał wodą to miejsce i ze czcią całował. Resztki tej wielkiej czci dla Pana Jezusa można spotkać jeszcze w kościołach na wschodzie. Tam, kiedy kapłan idzie komunikować przez środek kościoła, towarzyszy mu nie tylko jeden ministrant z pateną, ale i drugi trzymający świecę zapaloną. I gdy przechodzi z Panem Jezusem wzdłuż kościoła, wszyscy w pobliżu klękają. Jakże boleśnie kłóci się to z tą hardą i bezrefleksyjną postawą, jaką spotykamy coraz częściej w polskich kościołach, a która na Zachodzie przywodzi wielu do zupełnej ignorancji i braku czci dla Pana Jezusa. O powrocie do tej dawnej czci dla Bożego Ciała i Najświętszej Jego Krwi przypominał nam Ojciec Święty Benedykt szesnasty i wielu biskupów, którzy dostrzegając całych mas katolików brak należytej troski o te sprawy, wypowiadali się za powrotem do tradycyjnych form udzielania i przyjmowania Komunii Świętej. Mówił o tym między innymi ksiądz kardynał Antonio Canizares Llovera, prefekt Kongregacji do Spraw Kultu Bożego i Dyscypliny Sakramentów. Mówił, cóż to znaczy przyjmować Komunię Świętą do ust? Co znaczy klęczeć przed Najświętszym Sakramentem lub podczas konsekracji w czasie mszy świętej? Oznacza to adorację, oznacza uznanie prawdziwej obecności Jezusa Chrystusa w Eucharystii, oznacza szacunek i postawę wiary której człowiek pada przed Bogiem na kolana, ponieważ wie, że wszystko pochodzi od Niego. Kiedy czujemy niemożność wyrażenia tego słowem, oniemiali w obliczu Jego cudowności, dobroci i miłosierdzia. Dlatego to nie to samo, co przyjąć hostię na rękę. Co innego jest przyjmować komunię w postawie klęczącej, co innego stojąc, stwierdził kardynał Canizares w wywiadzie dla hiszpańskiej gazety La Razón. Czytając tę i wiele innych wypowiedzi najwyższych dostojników Kościoła, można odnieść wrażenie, że rozgorzała prawdziwa batalia o cześć dla Eucharystii. Nie powinno też nas to dziwić tym bardziej, że coraz częściej słyszy się o prawdziwych świętokradztwach, jakich w wielu kościołach całego świata dopuszczają się prawdziwi ignoranci i otwarci wrogowie wiary. Do tych otwartych nadużyć i świętokradztw dochodzi niestety często na skutek powszechnej w wielu krajach praktyki udzielania Komunii Świętej na rękę. Dochodzi do nadużyć w formie wynoszenia najświętszych postaci poza Kościół, by posiadać je w domu jako pewnego rodzaju pamiątkę, ale są też i takie osoby, które odsprzedają je lub co gorsza, wynoszą je celem dokonania profanacji podczas satanistycznych rytuałów. Tego rodzaju sytuacje nie są wcale fikcją. Zdarzało się już, że w czasie dużych celebracji w Rzymie znajdowano najświętsze postacie porzucone na ziemi, relacjonuje arcybiskup Reinit. Jego ocena sytuacji nie pozostawia złudzeń, kiedy stwierdza, że możliwość przyjmowania Komunii Świętej na rękę wszędzie tam, gdzie stała się praktyką, ogromnie przyczyniła się, co prawda powoli i stopniowo, do osłabienia postawy czci dla Eucharystii i dodaje, a właśnie uprzednia praktyka o wiele bardziej chroniła poczucie należnej czci. Na jej miejsce pojawił się wręcz alarmujący brak skupienia i świadomości, że dotyka się niepojętej tajemnicy.
Dlatego obecnie można zauważyć, że wiele osób po przyjęciu Komunii Świętej wraca na swoje miejsce tak, jakby nic nadzwyczajnego się nie stało. Najbardziej roztargnione są jednak dzieci i młodzież. W wielu przypadkach można także dostrzec brak powagi i wewnętrznego skupienia, które winny być sygnałem obecności Boga w ludzkiej duszy. Tym samym ksiądz arcybiskup Reinit dotknął jeszcze jednej kwestii związanej z dziękczynieniem po Komunii Świętej. Wielu bowiem ludzi, zamiast adorować przyjętego właśnie Pana Jezusa, wydaje się zupełnie obojętna na ten fakt i nie poświęca ani odpowiedniej uwagi, ani troski o to, by w skupieniu przez dłuższą chwilę oddać cześć Zbawicielowi. Praktyka dziękczynienia po Komunii Świętej musi być wpajana dzieciom już pierwszokomunijnym i to nie tylko w tym szczególnym dla nich dniu. One muszą mieć czas na skupienie po przyjęciu do swoich serc Pana Jezusa. Tymczasem nieraz zdarza się, że w nerwowym pośpiechu i dla większej atrakcyjności tej uroczystości dzieci muszą mechanicznie wykonywać jakiś z góry przyjęty plan. I tak, czego sam byłem świadkiem w pewnym kościele, ledwie zdążą przyjąć Komunię Świętą i wrócą na swoje miejsce, a już pada komenda ze strony reżyserów całej uroczystości. Teraz wszyscy śpiewamy. Cóż bardziej niekonsekwentnego. Owszem, śpiew jest ważny, ale w takiej chwili, kiedy dziecko ma w ustach hostię po raz pierwszy, jest sam na sam ze Zbawicielem, mogłoby dostać choć tę małą chwilę na jego adorację. Cisza i skupienie też mają swoją rację bytu. W nich bowiem człowiek adoruje Boga. Nie zawsze musi to wyrażać się śpiewem. A tak na marginesie, to wspaniała okazja do ćwiczenia cierpliwości, umiejętności zachowania przez chwilę ciszy, której tak bardzo brakuje dzisiaj naszym dzieciom. Musimy jednak zawsze pamiętać, że czci dla Pana Jezusa nasze dzieci uczą się od dorosłych. One widzą, jaką czcią starsi otaczają Najświętszy Sakrament i od nich przejmują wzorce jego adorowania.
Świadomi tego biskupi na czele z Ojcem Świętym podejmowali wszelkie wysiłki, aby przywrócić tę zatraconą przez nowatorskie pomysły prawdziwą cześć dla Najświętszego Ciała i Krwi Pańskiej. I mimo iż w wielu miejscach wcześniej dopuszczone zostały na mocy specjalnego wyjątku pewne praktyki, takie jak Komunia Święta na rękę czy też w pozycji stojącej, nadal jednak obowiązuje i wszyscy wierni mają do niej pełne prawo od wieków przyjęta w Kościele praktyka przyjmowania tego sakramentu w postawie klęczącej do ust. Pisze o tym ksiądz biskup Antoni Dydycz w słowie wstępnym do książki biskupa Atanazjusa Schneidera Dominus Est. Tradycyjny sposób przyjmowania Komunii Świętej w pozycji klęczącej i do ust, podkreślany także przez papieża Benedykta szesnastego, jest normą nadal obowiązującą w całym Kościele, o ile czego innego nie wymaga zdrowie albo okoliczności związane z przestrzenią, stwierdza ksiądz biskup Antoni Dydycz. Sam zaś ksiądz biskup Schneider we wspomnianej książce przytacza szereg argumentów i świadectw z odwiecznego nauczania Kościoła, historii liturgii, życia świętych oraz ostatnich papieży, z który, którymi wskazuje na konieczność zachowania największej czci i pokory wyrażającej się postawą klęczącą podczas Komunii Świętej. O tym, jak wielką czcią święci otaczają Najświętszy Sakrament i jaką, z jaką troską winniśmy się do niego zbliżać, świadczą liczne przywołane przez autora wypowiedzi, z których cytujemy dwie: świętego Jana Chryzostoma i świętego Franciszka z Asyżu. Święty Jan Chryzostom, zwracając się do kapłanów i diakonów, mówi: jeśli ktoś z lekceważeniem zbliża się do komunii, nie bój się, zabroń mu tego, bój się Boga, a nie człowieka. Jeżeli boisz się raczej człowieka, to on cię wyśmieje. Jeżeli natomiast boisz się Boga, będziesz szanowany także przez ludzi. Wolałbym raczej umrzeć, niż podać krew pańską osobie niegodnej, przelać własną krew, niż podać czcigodną krew pańską w sposób nieodpowiedni.
Święty Franciszek z Asyżu, upominając osoby duchowne, mówi: niech więc wszyscy szafarze tych najświętszych posług, zwłaszcza ci, którzy to czynią nieodpowiedzialnie, zastanowią się, jak liche są kielichy, korporały i obrusy, które służą do ofiary ciała i krwi Pana naszego. I wielu pozostawia ciało w tych miejscach niewłaściwych, nosi w sposób godny opłakania i przyjmuje niegodnie i udziela innym nieodpowiedzialnie. Czy to wszystko nie przejmuje nas miłością, skoro Pan swojej łaskawości daje siebie w nasze ręce i codziennie Go dotykamy i przyjmujemy naszymi ustami? Czyż nie wiemy, że musimy się znaleźć w Jego rękach? Przytoczmy jeszcze słowa z Katechizmu Rzymskiego wyjaśniające nauczanie świętego Pawła Apostoła dotyczące Eucharystii. Spośród wszystkich świętych tajemnic nie ma takiej, którą można by porównać z Najświętszym Sakramentem Eucharystii. Dlatego nie ma większej zniewagi, która mogłaby wzbudzać gniew Boży, niż brak u wiernych poszanowania w traktowaniu tajemnicy, która sama w sobie jest święta lub też która zawiera w sobie samego swojego autora i źródło świętości. Jeden z najbliższych współpracowników Ojca Świętego Benedykta szesnastego, ksiądz Guido Marini, mistrz papieskich celebracji liturgicznych, zapytany w wywiadzie, dlaczego papież udziela Komunii Świętej do ust i naklęcząco, odpowiedział: jak wiadomo, udzielanie Komunii Świętej na rękę pozostaje cały czas z prawnego punktu widzenia indultem do prawa kanonicznego wydanym przez Stolicę Apostolską, tym konferencjom episkopatów, które o to prosiły. I każdy wierny również w czasie obowiązywania ewentualnego indultu ma prawo wybrać inny sposób przyjmowania komunii. Benedykt szesnasty, rozpoczynając udzielanie komunii do ust i naklęcząco z okazji uroczystości Bożego Ciała w pełnej zgodności z aktualnymi przepisami liturgicznymi, pragnął być może podkreślić osobistą preferencję dla tego sposobu jej udzielania. Można też wyczuć motywy tej preferencji w ten sposób. Lepiej wyjaśnia się prawdę o rzeczywistej obecności Jezusa w Eucharystii, wspomaga się pobożność wiernych, łatwiej wprowadza się w sens tajemnicy.
Sam zaś Ojciec Święty Benedykt szesnasty w homilii wygłoszonej podczas uroczystości Bożego Ciała w dwa tysiące ósmym roku stwierdził: adorować Boga, Jezusa Chrystusa, który z miłości dla nas stał się chlebem, to najlepsze i najbardziej radykalne remedium przeciwko wczorajszym i dzisiejszym przejawom bałwochwalstwa. Paść na kolana przed Bogiem obecnym w Eucharystii oznacza wyznanie miłości. Kto składa hołd Jezusowi, ten nie musi się kłaniać żadnej ziemskiej potędze, choćby była największa. My, chrześcijanie, klękamy tylko przed Najświętszym Sakramentem, bo wiemy i wierzymy, że jest w nim obecny jedyny prawdziwy Bóg, który ten świat stworzył i tak bardzo umiłował, że dał nam swego Syna jednorodzonego. Na koniec, za biskupem Schneiderem przytoczmy jeszcze jedno wzruszające świadectwo z nie tak odległych nam czasów komunistycznego reżimu, który zwalczał Kościół i w sposób szczególny utrudniał posługę kapłańską na terenach byłego Związku Sowieckiego. Jest to modlitwa Marii Sztank, matki i babci z Folga, która została deportowana przez komunistów do Kazachstanu, gdzie pozbawieni tej możliwości wierni z największą tęsknotą oczekiwali przyjęcia Komunii Świętej. Tam, gdzie mieszka mój najukochańszy Jezus, gdzie króluje w tabernakulum, tam nieustannie pragnę trwać na kolanach. Tam chcę się nieustannie modlić. Jezu, tak bardzo Ciebie kocham, zakryta miłości, uwielbiam Ciebie. Miłości opuszczona, uwielbiam Ciebie. Miłości odrzucona, uwielbiam Ciebie. Miłości nieskończona, uwielbiam Ciebie. Miłości oddająca życie za nas na krzyżu, uwielbiam Ciebie. Najdroższy mój Panie i Zbawicielu, spraw, abym także i ja cała była miłością, cała wynagrodzeniem za Najświętszy Sakrament w sercu Twojej najukochańszej Matki Maryi. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.